Siemanko YouTube, z tej strony Anaboliczny Trener. W dzisiejszym filmie przybywam do Was z trzema, trzema dokładnie błędami, które powodują, że nie macie efektów i stoicie w miejscu. Oczywiście, jeżeli je popełniacie. Z nimi najczęściej w ostatnim czasie się spotykam na siłowni. W związku z tym postanowiłem, że nagram właśnie tego rodzaju materiał. Także już nie przedłużając waszego i e, mojego czasu, lecimy z tematem. Pierwszy błąd to nie obciążenie, to nie ilość powtórzeń, to nie ilość e, konkretna serii, to nie brak periodyzacji, per- programowania, e, to nie tego typu rzeczy, a taki bardziej przyziemny mm, błąd, czyli brak skupienia na naszym treningu. Co mam tutaj na myśli? Oczywiście mam tutaj na myśli to, że dana osoba przykładowo przychodzi na e, trening, e, oczywiście powiedzmy, że wykona rozgrzewkę, chociaż zazwyczaj tej rozgrzewki w ogóle nie ma. Przychodzi powiedzmy na stanowisko z hantlami i zaczyna coś tam machać. I tak e, wygląda większość e, treningu, większość ćwiczeń, większość serii. Nie ma na tym treningu w ogóle skupienia, po prostu dana osoba przychodzi i coś tam sobie pomacha, spędzi powiedzmy godzinę, półtorej godziny rozmawiając powiedzmy z kolegą, z koleżanką. Pomiędzy seriami sobie oczywiście mm, pomacha, tak, bo to będą, e, wiadomo, no, głównie rozmowa będzie serią, a między seriami będzie jakieś tam machanie e, sztangielką, e, hantelkiem, czymkolwiek i, i będzie powrót do domu. No i oczywiście mm, brak jakichkolwiek e, rezultatów. Nie ma tutaj skupienia, nie ma tutaj skupienia na serii, na oddechu, na se- nie ma serii wstępnych, nie ma zupełnie rozgrzewki, co oczywiście prowadzi do e, zmniejszenia intensywności danego treningu. Tak? Nie ma mm, totalnie żadnej koncentracji, która prowadziłaby do tego, żeby doprowadzić organizm do odpowiedniego stresu na to, żeby musiał się zregenerować, zaadaptować do niego i wymusić e, budowę masy mięśniowej, wymusić pójście dalej i zbudowanie trochę siły, no bo e, nie będzie to zbyt duże wyzwanie dla niego, więc no nie będzie musiał e, tego zrobić. Także trenując warto zadbać na początek przede wszystkim o dobrą rozgrzewkę, pięć do dziesięciu minut na orbitreku, na rowerku, na bieżni, tak żeby dogrzać nasz organizm, przygotować go na tą ciężką sesję treningową. Następnie wykonać jakąś rozgrzewkę dynamiczną, tak, czyli wszelkiego rodzaju wymachy, przysiady, wykroki i tak dalej, i tak dalej, w zależności od tego, co będziemy wykonywali na naszym treningu.
Przygotować się mentalnie do tego treningu, tak, czyli jeżeli wyciskaliśmy przykładowo w poprzednim tygodniu siedemdziesiąt kilo na pięć powtórzeń w seriach, no to oczywiście chcemy pobić to i wycisnąć przykładowo siedemdziesiąt dwa i pół kilo na pięć powtórzeń, może w jednej serii, a resztę wykonać tak jak w poprzednim tygodniu, może dodać po jedno powtórzenie, może dodać jedną serię. To wymaga skupienia, zastanowienia się, oczywiście rozpisania przed tym e, tego treningu, wykonania serii wstępnych, dobrego oddechu, koncentracji, techniki. Oczywiście na tym wszystkim trzeba się skupić, tak żeby wszystko tutaj grało, żebyśmy byli w stanie e, wycisnąć ten ciężar, przygotować, cała ta otoczka musi być dobrze e, przygotowana, żeby ten trening faktycznie był efektywny. Co za tym idzie, to doprowadzi oczywiście do mm, odpowiedniej stymulacji i wymusi wzrost masy mięśniowej e, i siły. Drugi błąd to czas przerw między seriami. Ojej, ten błąd to powtarza się nagminnie. To już nie tylko na mojej siłowni. Ja bardzo często dostaję pytania na Instagramie, jak długi czas przerw i, i bardzo często też dostaję plany, w których ten czas przerw to sześćdziesiąt sekund, um, albo nawet i krócej, między seriami. Bardzo mnie zastanawia, jak takie osoby trenują na przykład ciężkie przysiady, tak? Wykonają przykładowo ciężką serię przysiadów na R P E osiem, dziewięć i jak po sześćdziesięciu sekundach są w stanie powtórzyć tą serię. Ja naprawdę jestem ciekawy, jeżeli ktoś z Was tak trenuje, to dajcie znać i prosiłbym oczywiście o filmik, jeżeli, jeżeli tak trenujecie. No ale już odchodząc od tego, czemu czas, krótki czas przerw między seriami jest zły? No to oczywiście mamy na to badania naukowe, które jasno pokazują, że ograniczanie czasu przerw poniżej powiedzmy tych dwóch minut będzie prowadziło do gorszych przyrostów masy mięśniowej i siły. Chodzi tutaj głównie o brak czasu na regenerację centralnego układu nerwowego, który nie jest w stanie później w naszej głów-, kolejnej serii zaaktywować wysokoprogowych jednostek motorycznych. W związku z tym ta masa mięśniowa i siła nie rośnie tak szybko. Także jeżeli chodzi o czas przerw, powinniśmy starać się dostosować go indywidualnie, tak, do każdego ćwiczenia i przede wszystkim do siebie. Ale dobrym prognostykiem na pewno jest to, czy nasz oddech się ustabilizował, czy jesteśmy faktycznie gotowi. No bo jeżeli przykładowo zalecenia mówią, że przysiad, no to będzie potrzebował ciężki przysiad od czterech do nawet pięciu, sześciu minut, no a ty w ciągu pięciu, sześciu minut dalej nie jesteś gotowy na przysiad, no to może potrzebujesz jeszcze więcej czasu. Ewentualnie poprzednia seria była bardzo blisko upadku i to bardzo cię wykończyło i już cały trening będzie tak naprawdę bardzo ciężki do dokończenia. W każdym razie no, ten czas przerw powinien być dopasowany indywidualnie. Jeżeli przykładowo jesteśmy w stanie wykonać kolejną serię po minucie, obstawiałbym, że poprzednia seria była po prostu wykonana za lekko i powinniśmy zwiększyć intensywność tej serii, czyli zbliżyć się do upadku, oczywiście bez przesady. Na przykład w izolacjach, no tutaj bardzo blisko możemy być przy upadku, tak, jakieś wznosy bokiem, uginania, wyciskania, prostowania z hantlami i tak dalej, i tak dalej. Możemy się pokusić o to, żeby bardzo blisko upadku, nawet jeden, dwa powtórzenia sobie zostawić tak naprawdę na większości e, treningów i mm, tak oceniać, e, czy faktycznie ta seria była ciężka. No, z kolei wielostawy, jakieś ciężkie wielostawy, tak, czyli przysiady, martwe ciągi, wiosłowania, podciągania, wyciskania. Tutaj powinniśmy dać sobie troszeczkę więcej czasu mm, niż te powiedzmy dwie trzy minuty, czasem nawet trzy, cztery, pięć, sześć minut, tak jak wspomniałem przy przysiadzie, będzie potrzebne, żeby się faktycznie zregenerować i móc powtórzyć równie efektywną serię jak tą poprzednią przed tą przerwą. Trening siłowy to trening siłowy i chodzi tutaj głównie o budowanie masy mięśniowej i siły. Większość osób przychodząc na siłownię właśnie stara się osiągnąć ten cel. Skracając czas przerw, oczywiście doprowadzimy do tego, że bardziej się spocimy, bardziej się wypompujemy, ale niekoniecznie doprowadzimy do tego, że wzrośnie nam masa mięśniowa, a przede wszystkim no, prawdopodobnie będzie to mniej optymalne niż gdybyśmy wydłużyli ten czas przerw. To nie jest trening siłowy, to nie jest cardio, to nie jest trening aerobowy i tutaj nie musimy się e, tak spocić, żeby ledwo wyczołgać się z tego treningu. Oczywiście trening siłowy powinien być ciężki, ale nie chodzi tutaj o to, żeby jak najwięcej spalić kalorii. Chodzi tutaj o to, żeby jak najwięcej podnieść obciążenia i jak e, najdłużej, powiedzmy, utrzymać naszą wydajność e, treningową. Także mm, jeżeli chodzi o drugi błąd, no to, to oczywiście skracanie przesadnie czasu przerw. Trzeci błąd i ostatni błąd to wymyślanie koła na nowo, czyli wymyślanie jakichś różnych dziwnych ćwiczeń e, podczas naszego treningu. E, I tak naprawdę nie wiadomo po co, bo ktoś kiedyś gdzieś, ktoś tam nam powiedział, a może gdzieś tam coś usłyszeliśmy i stwierdziliśmy, że no, zaczniemy wymyślać w naszym treningu e, bezpodstawnie tak naprawdę, tak? Czyli jakieś e, uginania na biceps stojąc na głowie, czy jakieś odwodzenia pośladka jednocześnie wspinając się na ściankę spinaczkową. Oczywiście, dobra, tutaj przesadziłem, no ale wiadomo, o co chodzi, tak? E, mi na myśl w tym momencie przychodzą w sumie takie dwa podstawowe ćwiczenia, które bardzo często widuję, e, czyli wyciskanie e, V-barem, czyli tym takim drążkiem na maszynie Smitha, tak, czyli te wąskie wyciskanie na środkową część mięśni klaty, tak, chociaż nie ma czegoś takiego, nie da się tego wyizolować. I również unoszenie hantli w przód, tak, czyli to standardowe unoszenie hantli w przód. E, oczywiście to drugie to nie jest e, jakoś specjalnie wymyślne ćwiczenie i może znaleźć się w naszym treningu. Nie jest to złe ćwiczenie, tak? E, no ale jednak większość osób po prostu go nie potrzebuje, zwłaszcza jeżeli ma dużo wyciskań mm, przez cały tydzień swojego treningu, tak? Robi wyciskanie na płaskiej, robi wyciskanie na skosie z hantlami, tak? E, jakieś wyciskania mm, O H P, wyciskanie w górę, tak? Jeszcze wyciskanie często na hammerach, e, wyciskanie hantli w górę siedząc. To w zupełności wystarczy, żeby zaaktywować przednią część mięśnia naramiennego i tutaj dorzucanie kolejnego ćwiczenia w przód z hantlami jest po prostu bezsensowne. Lepiej tutaj zaaktywować mięsień środkowy, środkową część mięśnia naramiennego, tylnią część mięśnia naramiennego, tak, która tak naprawdę w większości przypadków nie jest stymulowana. Um, I środkowa część, tak jak już wspomniałem, która też nie jest za bardzo stymulowana i jest bardzo często pomijana, a ten przód jest masakrowany na większości mm, treningach. Ale już odchodząc od tego przodu e, mięśnia naramiennego, wymyślanie ćwiczeń na nowo. O co mi tutaj chodzi? Chodzi mi oczywiście o to, że ludzie za dużą uwagę przykuwają do właśnie jakichś wymyślnych ćwiczeń i do tego, że powiedzmy dane ćwiczenie doprowadzi ich do e, super sylwetki, bo ktoś tam e, dobrze wygląda i je polecił. Ta osoba, która poleciła to ćwiczenie, w większości przypadków dziewięćdziesiąt procent z tych osób, które polecają tego rodzaju ćwiczenia i mają dobrą sylwetkę, zbudowała tą sylwetkę nie robiąc tego ćwiczenia, a robiąc podstawowe ruchy, tak? Czyli klasycznie wyciskanie leżąc, przysiady, martwe ciągi, podciągania, wiosłowania sztangi. To są podstawowe ćwiczenia, które powinny być fundamentem w naszym treningu. I, a reszta to są dodatki, tak? Reszta to są tak naprawdę uzupełniacze objętości, które pozwalają nam nabić troszeczkę więcej objętości e, i mniej się przy tym e, zmęczyć, styrać, tak? No, trzy serie wyciskania ciężkiego, przykładowo dziewięćdziesiąt procent ciężaru maksymalnego, Będzie ultra ciężkie i ciężko będzie nam się po tym re- zregenerować, a w porównaniu do tego jakieś rozpiętki czy jakieś wyciskania z hantlami na wyższych zakresach powtórzeń będą o wiele lżejsze i łatwiej będzie nam nabić mm, tym objętość. Dlatego też e, uczulam, jeżeli chcecie rozwijać sylwetkę, to skupcie się przede wszystkim na progresywnym przeładowaniu, ustalcie podstawowe, fundamentalne ćwiczenia, reszta to niech będzie uzupełnienie tego i skupcie się na tym, żeby z każdym kolejnym treningiem, z każdym kolejnym tygodniem dokładać obciążenia, dokładać ilości powtórzeń, potencjalnie czasami dokładać ilości serii, jeżeli wydaje nam się, że robimy troszeczkę za mało i powoli rozwijać się w nadwyżce energetycznej oczywiście, co doprowadzi do wzrostu waszej muskulatury w stu procentach. Jeżeli ciężar będzie Wam stopniowo rósł, to będzie również rozwijała się Wasza muskulatura, jeżeli jest odpowiednia ilość białka, jeżeli jest odpowiednia ilość snu, jeżeli jest nadwyżka energetyczna i odpowiednia ilość serii, to w większości przypadków to wystarczy, żeby rozwijać sylwetkę. No, także to było tyle, jeżeli chodzi o ten film. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli się podobał, to zostawcie oczywiście łapę w górę, suba, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. Standardowo łapę zostawiam. Widzimy się w kolejnym filmie. Na razie.